Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Dzisiaj na odcinku kolejne mecze turnieju karcianego Mistrzostwa Świata w Katarze 2022. Ostatnie dwa mecze 1/8 tego turnieju, moi drodzy. Brazylia zagra z Urugwajem oraz Serbia z Portugalią. Zobaczymy, kto oprócz tych tutaj sześciu drużyn awansuje do ćwierćfinału, czyli mamy już Maroko, mamy Polskę, mamy Francję, Ekwador, Stany Zjednoczone i Chorwacja, czyli jest kilka drużyn, które w prawdziwym turnieju również awansowały, ale jest też kilka takich, w tym Polska, gdzie w normalnym turnieju już ich nie ma, ale u mnie w karcianym są. Także zobaczymy, czy Brazylia, czy Urugwaj, a w drugiej parze Serbia bądź Portugalia. Cztery saszetki, tak jak zawsze, otwieramy. Jeżeli będzie w danym meczu remis, to będziemy otwierać do skutku. Kolejne saszetki i pierwsza sztuka Tunezja, Malul. Następnie Hiszpania, logo. Z Anglii Mason Mount Magician. I bazówki jest Brazylia, Fred 1-0 dla zespołu z Ameryki Południowej. Al-Owais to jest Arabia Saudyjska. Dalej Ghana, Serbia, Duszan Vlahović i 1-0 dla Serbów. I tutaj jeszcze Maroko. Moi kochani, jest mega sensacja, bo Maroko awansowało w prawdziwym turnieju do ćwierćfinału, pokonując Hiszpanię. I druga saszetka. Game Changer Havertz. Logo Polski. Jest Portugalia, Ruben Dias, czyli remis w tym momencie 1-1. Karty bazowe: Walia, Argentyna, Tunezja, Szkocja i Korea. Czyli do przerwy Brazylia prowadzi z Urugwajem 1-0, a w drugim meczu jest remis. No i mamy legendę Modric. Następnie Argentyna, top keeper Martinez. Maroko, Szwajcaria. No, Szwajcaria dostała baty z Portugalią 6-1 w prawdziwym turnieju. Kamerun, Holandia, Argentyna i Dania. No i zostaje nam ostatnia saszetka. Czy jeszcze się tutaj coś zmieni? Arabia Saudyjska, Al-Muwalad. Chorwacja, Vida. Niemcy, Gnabry. I karty bazowe. Hiszpania, Korea, Katar, Belgia i Kostaryka. Czyli w pierwszym meczu mamy już pewny awans Brazylii do ćwierćfinału, a jeżeli chodzi o drugi pojedynek, to rozgrywamy dogrywkę do skutku, moi drodzy. Otwieramy saszetki, aż któraś reprezentacja będzie miała kartę więcej.
I pierwsza karta to logo Holandii. Następnie Szkocja, Belgia, Stany Zjednoczone, Chorwacja, Brazylia to się już oczywiście nie liczy, bo Brazylia już awansowała, Chorwacja i Zjednoczone Emiraty Arabskie. Lecimy z kolejną saszetką. Ciekawe, kto awansuje. Czy Serbia, czy Portugalia. Mamy Portugalię, Diogo Costa Ruki. A więc jeżeli teraz nie będzie Serbii w tej saszetce, to Portugalia awansowała do ćwierćfinału. Peru, Hiszpania. I kto jest na kartach bazowych? Mamy Portugalię, João Felix. No więc tu już chyba nie będzie żadnej zmiany. Anglia, Francja, Australia i Argentyna. Czyli, moi kochani, awansowała Portugalia po dogrywce 3-1, zwyciężając Serbię. Czyli tutaj nie było niespodzianek, faworyci awansowali dalej, tak jak w prawdziwym turnieju. A więc zabieramy te dwa loga i zostaje nam tutaj Brazylia, Portugalia, Maroko, Polska, Francja, Ekwador, Stany Zjednoczone i Chorwacja. To jest 8 drużyn, które u mnie w turnieju awansowały do ćwierćfinału, czyli patrząc na prawdziwy turniej, to jest Brazylia, jest Chorwacja, jest Francja, jest Maroko i jest Portugalia. 5 drużyn u mnie w turnieju karcianym również awansowało, tak jak to ma miejsce w prawdziwym turnieju Mistrzostw Świata w Katarze. Tak więc, moi kochani, dzisiaj to wszystko na odcinku. Dziękuję za uwagę i zapraszam na mecze ćwierćfinałowe. Pozdrawiam i do zobaczenia. Cześć Wam.